Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.
W L T A i W L R wyrobiły sobie u wrocławskich fanów czterech kółek taką markę, że zazwyczaj w dniu zawodów lista startowa jest zamknięta. Nieraz o tym, kto weźmie udział w zmaganiach, decyduje kolejność przelewu z opłatą za start. Nic dziwnego. Organizatorzy poza bezpieczeństwem, które zawsze jest na pierwszym miejscu, dbają o profesjonalną organizację zmagań. Standardem są puchary na każdych zawodach dla najlepszych trzech zawodników z każdej z klas. Szacunek u rajdowców budzi czas mierzony fotokomórkami do tysięcznej części sekundy. Dzięki temu zawsze wiadomo, kto przygotowaną trasę pokonał najszybciej. Kierowcy tę organizację doceniają, stale uczestnicząc w rajdowych zmaganiach. Rywalizacja w sobotę tradycyjnie będzie odbywać się w dwóch klasyfikacjach. W L T A liczy się najlepszy czas ze wszystkich pięciu przejazdów podwójnego okrążenia toru. W L R istotna jest suma czasów ze wszystkich przejazdów. Zawodnicy mają prawo do jednokrotnego zapoznania się z nową trasą podczas wolnego przejazdu przed rozpoczęciem zawodów. W ostatnich zmaganiach, które odbyły się piętnastego marca, triumfowali Szymon Wierzyk w klasie Mini, Rafał Jasiński w klasie Mini Plus, Mirek G w kompakcie, Paweł Koprowski w Profi, Wirnik w kategorii Power oraz Marcin Iskrowicz w klasie Open. Oczywiście mowa tu o wrocławskiej lidze Time Attack. We wrocławskiej lidze rajdowej najlepsi byli Jerzy Drzymuchowski, Rafał Jasiński, Karol Zajączkowski oraz ponownie Mirek G, Wirnik i Marcin Iskrowicz. Wiele wskazuje, że najlepsi z zeszłego miesiąca będą chcieli powtórzyć sukces. W zdecydowanej większości ich nazwiska już dawno figurują na listach startowych czwartej eliminacji. Faworyci muszą jednak uważać, bo za ich plecami czai się pokaźne grono kierowców marzących o zwycięstwie. Kto z tej walki wyjdzie górą? Zapraszamy na tor Redeco, aby przekonać się o tym na żywo. Czwarta odsłona zawodów Wrocławskiej Ligi Time Attack oraz Wrocławskiej Ligi Rajdowej w sobotę od godziny ósmej na obiekcie przy Rakietowej.
Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.